Cześć, witam wszystkich z tej strony Pszepioraa.
To nie usprawiedliwia opuszczenia posterunku.
Rozkazałeś ich zastrzelić.
Armia Czerwona wie, jak postępować z przyjaciółmi.
Rozkazałem zastrzelić wielu ludzi. O kim konkretnie mówicie?
Jestem pułkownik Czurkin. Przejmuję dowodzenie.
Lwie Abramowiczu Isakowiczu, uznano was winnym zdrady stanu. Karą za to jest śmierć.
Company of Heroes 2, zaczynamy nową przygodę z Let's Playem. No i zobaczymy, jak nam wyjdzie oczywiście. Gra zapowiada się naprawdę na ciekawą. Oczywiście ja nie grałem w
Lew Abramowicz Isakowicz.
Blać, sukinsyn!
To ja aż z Moskwy przybywam na to zadupie, a wy tak witacie swego dawnego dowódcę?
Czego ode mnie chcecie, pułkowniku?
Chciałem coś wam pokazać. Poznajecie? Tego, co tam napisaliście, spokojnie starczy na kilka wyroków śmierci. Ale nim do tego dojdzie, towarzysz, chciałbym poznać prawdę.
Dobra, zaczynamy. Kampanię oczywiście, Company of Heroes 2. Jak wcześniej wspomniałem, w jedynkę niestety nie grałem. Z tego co słyszałem, dwójka imponuje i rozwojem kampanii, i w ogóle grafiką, muzyką, jednostkami do wyboru, możliwościami udoskonalenia tych jednostek, pojazdów. No i postaramy się wspólnie przejść tę kampanię.
Dobra, zaczynamy.
Nie zatrzymywać się! Naprzód! Poruczniku! Nie mam broni! Pamiętaj! Dalej! Naprzód! Za ojczyznę!
Opuścić łodzie! Niemcy się
Dobra, trochę <clears throat> dźwięk zmniejszymy. O właśnie, zatwierdź.
Szybko! Opuścić doki!
Ładują w nas z powietrza! Хорошо, już się zaczynałem nudzić. Towarzysz?
Mamy dwa oddziały tutaj.
Gotowa.
6 osób.
Ruchy, panowie! Zbieramy się!
Na górę, towarzyści! Ku chwale!
Ruchy! Naprzód! O Boże, teraz to oni szczają w gacie! Ładują w nas z powietrza!
W górę zboża! Odeprzeć ich!
Wyruszamy! Ruszamy!
Dobra, idziemy dalej.
Naprzód! Przełamać linię wroga!
Czas na nas!
Zwiemy ich posiłek.
Tamci już nie żyją! Pod ostrzałem z broni ręcznej! Nalot wroga!
Ruszamy
Na patrol bojowy! Dalej! Wroga piechota zlikwidowana! Piechota wroga! Do ataku!
Wiem, że nie udało.
Przemieszczamy się! Przybyła po was Armia Czerwona! Ładuje w nas piechota! Bystra! Świetna robota, towarzysz! Przechodzimy tam!
No, tutaj musimy wypasować.
Tam! Bystra! Rozerwaliśmy linię wroga! Uciekają jak tchórze! Czego tam?
Dobra. Zobaczmy, co dalej.
Nadszedł czas, aby wypchnąć faszystów ze Stalingradu, towarzyszy. Lejtnant Isakowicz, poprowadzicie szturm. Z nad nabrzeża ruszycie na plac. Gdy go oczyścicie, przyślemy posiłki, bo z pewnością będą na was czekać szwabscy pancerni. Hitlerowcy dobrze się okopali, ale radziecki duch bojowy zwycięży, a fala naszych żołnierzy zaleje wroga. Nie przejmujcie się drobnymi stratami w ludziach. Wybić hitlerowców! Bez cienia litości!
Obrywamy!
CKM na północ od przesieki osłania główną drogę.
Strzelajcie!
Das stinkt mir!
Dobra,
Unikajcie pola ostrzału!
Już po mnie!
Dobra, zaraz.
Oskrzydlić ich i załatwić granatami.
O, widzicie, dobra.
Padnij! Jakby ciągle tam była, ale jej nie ma!
Dobra, zaczynamy.
Szturmowcy meldują się.
Towarzysz, dostępne są kolejne oddziały szturmowe!
Dobra, od razu
Meldują się nowe jednostki.
sobie ich przyzwiemy.
Jednostki czekają na rozkaz.
Da. Ruszamy!
Czas na nas!
Ten CKM daje nam popalić!
Wroga!
Naprzód, towarzysz! Wszystkich was nie zatrzyma!
Atakować piechotę!
Dajcie mi coś, błagam.
Złamać ich!
Cel zlikwidowany!
Ruchy!
Gi! Przechodzimy tam!
Juri!
Bystra!
Głowa w dół!
Ruszamy! Bystra!
Użyjcie granatu!
Wyciągam zawleczkę! Leci! Zabiliśmy oddział wroga! Gotowi! Bystra!
Naprzód oskrzydlić ten CKM!
Granat! Nażryjcie się, kurwie!
Daliśmy tym piechurom nauczkę!
CKM zdjęty! Naprzód!
Czego tam?
Otrzymaliśmy awans!
Ruszamy!
Zgnieść ich!
Oddział wroga
Towarzysz! Te jebane haubice wybiją nam wszystkich żołnierzy! Prędko! Zlokalizujcie je i zniszczcie!
Przemieszczamy się!
Na glebę! KM-y!
Tam! Bystra! Przewód! Wyruszamy! Zabiliśmy oddział wroga! Gotowi! Piechota wroga! Do ataku!
Dalej, strzelajcie, facet! Rozwalić ich!
Gnoje już nie będą nam wrócić!
Na pomoc! Tu kapral Alex! Potrzebne wsparcie!
Czego tam?
Otoczyli nas w budynku mieszkalnym jakiś kilometr na północ od nabrzeża.
Atakować piechotę! Pod ostrzałem z broni ręcznej!
Mamy tu cywilów! Wszędzie wokół są szkopy!
Gotowi!
Musicie nam pomóc!
Naprzód! Zabezpieczyć broń! Ładują w nas z powietrza!
Ruszamy!
Piechota zlikwidowana! Ruchy!
Pamiętajcie, żołnierze! Trening i dyscyplina!
Wybić tę piechotę!
Dla mnie jest już powoli.
Czego tam? Naprzód! Ładuje w nas piechota! Tam! Bystra! Martwy! Przechodzimy tam!
Gotowi. Wszyscy awans! Przemieszczamy się!
Przed nami jest MG-42! Trzeba znaleźć inną drogę flankowania!
Czego tam? Szturm na piechotę! A może tak granat? Jeden dupek drużyna otrzymała, atakuje nas piechota wroga! Gotowi! Ruszamy! Bystra! Daliśmy tym piechurom nauczkę!
Szkolenie, soldaty!
Czego tam? Gi!
Elegancko.
Bystra! Wsadzić im granaty w żłobki! Wrogów ojczyzny czeka śmierć!
Powstrzymać ich! Jedno działo z głowy! Zniszczcie drugie!
Czas na nas! Oddział wroga zniszczony! Gotowi! Walić granatę! Udław się tym granatem!
Ciała zlikwidowane!
W zasięgu MG-42!
Pancer 4!
Towarzysz, zejdźcie mu z pola widzenia!
Dobra, to sobie przejdziemy do tyłu.
Zbieramy się!
Wojska szturmowe nie uszkodzą tego czołgu!
Piechota zlikwidowana. Świeże jednostki na placu boju. Tamten pancer będzie dla nas sporym utrudnieniem, towarzysz.
Nie dać im!
Poborowi odciągną jego uwagę. Znajdźcie coś, czym da się go załatwić.
Słać ich do piekła! Wyciągam zawleczkę!
W ruinach zauważono niemieckie działo Pepanc.
Leci!
Nie dadzą rady.
Zarekwirujcie je, towarzysz! Zrobimy z niego użytek!
<clears throat> Gdzie w ruinach?
Teraz my skorzystamy!
Nie chcę żyć bez snu.
Wroga piechota!
Błagam! Nieważne ilu zabijamy, ciągle przybywa więcej!
Czego tam? Wyruszamy! Tamci już nie żyją!
Trzymać szyk!
Teraz nasza Szkoda, że bardziej nie cierpieli.
Kolejny CKM!
Nie dajcie się!
Zanim zaczniemy flankować, trzeba będzie go oślepić. Użyjcie granatu dymnego.
Taki jest los naszych wrogów.
Moja noga! Za Stalina! Wперед!
Dobra,
Czego tam? Nie masz dymu! A może granat dymny? Granat dymny! Nalot wroga! Granat dymny!
Teraz! Zanim dym się rozwieje!
Dawać granaty!
Potrzebna pomoc! Mamy tu uwięzionych cywilów, a wszędzie wokół są szkopy!
Nieprzyjaciel!
Dziękuję, towarzyszu dowódco. Było gorąco.
Towarzyści, zbierzcie rannych. Zaniesiemy ich do rzeki.
Bystra! Czego wam trzeba, towarzysz?
Strasznie mi zimno.
Tak, ruszamy! Gotowi! Celować w działo polowe!
Utrzymać pozycję!
Ta tarcza ich nie uratuje!
Wali w nas działo polowe!
Leczyć szeregi!
Bliac!
Nawet dla takiego...
Zabiliśmy oddział wroga! Posłać tych przeciwpancernych do diabła! Obsadzić broń!
Dalej! Zająć tamtą broń!
Łapcie się za broń! Potrzebna załoga do broni! Czego tam? Dalej, towarzysze! O co chodzi?
Dalej,
Wyruszamy! Obsadzić tamtą broń!
Działo polowe w gotowości. Załoga, przemieścić działo...
Dowódco!
Macie przenieść działo Pepanc przez ruiny i zniszczyć czołg!
Nikomu nie uda się nas zniewolić!
Czas ruszać, towarzyszy!
Szturmowcy meldują się.
Obrywamy!
Strzelać!
Kontakt z wrogiem!
Rozwalić tamtego pancera! Powstrzymać ich!
Ciort wezmij! Pudło! Jeszcze raz!
Przeładować! Szybko!
Pancer 4 zniszczony!
Pancer 4 załatwiony! Możecie przypuścić szturm na dworzec!
Atakują nas!
Towarzysz?
Dajecie im przerwać linię!
Z rozkazu towarzysza Stalina wycofujący się są zdrajcami ojczyzny! Zawracajcie i walczcie! Ogoń!
Ostrzegaliśmy ich! Atakować!
Dobra, lecimy dalej.
Dowódco, zniszczcie te karabiny!
Frontalny atak to samobójstwo!
Albo zaatakujecie Niemców, albo sam was zastrzelę! Naprzód!
Dobra, idziemy tędy.
Zostaliśmy współrzędne.
Jak tym debilom?
Szturmowcy pod ostrzałem! Na nich, towarzyszy!
Atakować żopy!
Czego tam? Nie żyje!
Granat! Bliżej niż bym sobie życzył!
Szturmowcy! Dawać granaty! Nie dać ich przeładować! Później go pochowamy!
Rozwalić ich! Drobny mak!
Bliać! Granat! Czego tam? Walczyć do samego ostrzałem, nie da się powstrzymać!
Śmierć wrogom! Trzymaliśmy Trzeba!
Granaty dymne RGD! Ponosimy straty! Ruchy!
Czujecie ich strach?
Naprzód! Zmusić ich do ucieczki!
Atakują sam środek!
Towarzyszy! Odznaczono nas za odwagę! No to rozjebać załogę KM-u!
Pod ostrzałem!
Daliśmy tym piechurom nauczkę!
Wyciągam zawleczkę!
Leci! Uwaga!
Granat!
Wyruszamy!
Jeden karabin zniszczony!
Ruszamy! Czego tam? Zabiliśmy oddział wroga!
Już leży.
Tam! Bystra!
Bez litości! Koncentrują się na naszym środku!
Dobry strzał!
Dobra, pięknie.
Gotowi! Czas na nas!
Idziemy dalej.
Ruszamy! Bystra! Atakować piechotę! Wsadzić im granaty w żłopy! Wroga piechota!
Dobra.
Ruchy! Wybić tę piechotę!
Moim rannym braciom, ja zaczekam!
Dotarły nowe jednostki.
Czego tam? Szturm na piechotę zlikwidowana.
Dotarły oddziały szturmowe.
Zbieramy się! Szturmowcy ponoszą straty!
Przechodzimy tam!
Piechota wroga!
Nie wychylać się!
Do ataku!
Posłać ich do piekła! Nie widzicie, że...
Walić granatem!
Ile było?
Gotowi! Przemieszczamy się! Tamci już nie żyją!
Straciliśmy oddział piechoty. Zamiast odwrotu wybrali śmierć.
Daliśmy tym piechurą nauczkę!
Tam, bystra!
Działo przeciwpancerne gotowe. Działo zmienia pozycję.
Atakuje nas piechota.
Strzelamy z działa polowego. Działo przeciwpancerne zaczyna ostrzał.
Pyk.
Działo potwierdza cel.
Czego tam? Ruchy!
Nie wychylać się! Fajne Price'a!
Wyruszamy! Pap!
To będzie ich!
Gotowi!
Reich padnie razem z nimi! Za radziecki lud!
Czego tam?
Oddział wroga zniszczony.
Jakie rozkazy? Działo w drodze. Strzelamy z działa polowego. Ruszać się!
Bez chwili wahania!
Uciekamy!
Nowy, spróbuj uciekać, to zginie!
Na glebę! Wroga piechota zlikwidowana! Gotowi! Zbieramy się! Wyciągam zawleczkę! Leci! Nie dać im przeładować!
Zabiliśmy oddział wroga.
Macie dla nas cel?
Znaczy,
Pomocy!
Trzeba ruszać! Wpiriod!
Obrywamy!
Strzelam!
Oddział wroga zniszczony!
Atakujemy!
Nigdy nie zobaczę mojej Klaudii.
to niektóre te bardzo,
Nie ma zmiłuj!
Zetrzeć szeregi!
bardzo dobre.
Otworzyli ogień!
Daliśmy tym piechurą
Nauczkę.
Działo przeciwpancerne zaczyna ostrzał.
Niech lecą do mamusi!
Dzieło tam! Zabij!
Czekamy na rozkaz.
Głowy niżej!
Atakują nas! Rozwalić ich!
Obrywamy!
Gotowi!
Zabiliśmy oddział wroga!
Broń w gotowości! Do ataku! Niemieckie czołgi wjeżdżają na plac! Ogóń!
Dowódco! Użyjcie działa Pepanc i zniszczcie ten niemiecki czołg! Pamiętajcie, spróbujcie ich oskrzydlić! Wperiod, towarzyści! Wypędzimy ich z naszego miasta! Dowódco, skupcie się na tych czołgach! Nie marnujcie czasu na piechotę!
Zabić ich! Obrywamy!
Nie dajcie się!
Pancer 4 zniszczony! Otworzyli ogień! Zabieramy się z tym cholernym działem!
Jeszcze tu wrócimy!
Wycofać się!
Elegancko.
O to chodzi! Niemcy się załamują!
To nie kucaj, tylko zabijaj!
No i zobaczymy, jak tej bitwy wyszło.
Ich kapituliere!
Oddział stać!
Ich kapituliere!
Zachować ostrożność!
Bitte, bitte! Gnade zeigen! Bitte!
Ta młoda dama to Ania Zielińska.
Dobra, pierwsza misja za nami. Dobra, pierwsza misja za nami. Wydaje mi się, że będziemy kontynuować kampanię, do czego Was zapraszam w następnym odcinku. Natomiast na chwilę obecną pozostaje mi się pożegnać z Wami. Do następnego razu. Pozdrawiam, hej.